Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przeprowadzono doświadczenie chemiczne, którego wyniki przedstawiono na fotografiach. Podkreśl uzupełnienie zdań tak, aby powstał poprawny zapis obserwacji i wniosku. Obserwacje. Sole takie jak, zapiszmy to sobie przede wszystkim, azotan pięć potasu, czyli to z potasem K N O trzy, siarczan sześć miedzi, czyli to, co ma miedź w środku, C U S O cztery i siarczan sześć wapnia, czyli C A S O cztery. Dobrze rozpuszczają się w wodzie. Żeby to ustalić, musimy przejść do tabeli rozpuszczalności wodorotlenków i soli. Jeżeli nie wiecie, jak ją czytać, zapraszam Was do filmiku powyżej. No to sprawdzamy i widzimy, że siarczan sześć miedzi jest dobrze rozpuszczalny w wodzie. Niebieski roztwór tworzy to, co ma miedź, czyli siarczan sześć miedzi. Natomiast nie rozpuszczają się w wodzie. No to tutaj musimy przejść znów do tej tabeli i widzimy, że ma być nie rozpuszcza się w wodzie, czyli tam, gdzie mamy literkę N i będzie to siarczan sześć wapnia, czyli C A S O cztery. Tworząc białą zawiesinę, która po pewnym czasie opada na dno, czyli jest to osad. I teraz będzie wniosek: nie wszystkie, wszystkie sole dobrze rozpuszczają się w wodzie, no oczywiście nie wszystkie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.